Hejka, z tej strony Nati. Będziemy dzisiaj nagrywać właśnie, e, oceniać Nexus. Ze mną jest AnkulaQ.
E, hejka. Tak, dzisiaj będziemy oceniać Nexus. Taki malutki przegląd Nexusa.
Tak.
Co się w ogóle z nim stało? Był wcześniej taki wielkanocny, a teraz jest taki, może powiemy, koszmarny.
No właśnie.
Ej, ej, jeśli jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji, zostaw ją już teraz i zobacz, czy twój przycisk jest szary, a nie czerwony. Zostaw również łapeczkę w górę oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco. A teraz zapraszamy do oglądania.
No więc będziemy zaraz oceniać.
Okej. Ja zaczynam może od tego miejsca, gdzie jest tajemnica.
Okej.
To jest właśnie ten sam taki jakby zamek.
Tak.
Wcześniej był, była tajemnica, co nie? Tylko że okno było, okno powiedzmy, że na samej górze było otwarte, co nie?
Mhm.
Było można łatwo wejść.
No właśnie.
Dzięki sprayowi powiększającemu albo po prostu wskoczyć, ale teraz nie, teraz trzeba poszukać kluczy i tam też kiedyś była tajemnica, co nie?
Mhm.
Tylko zamiast tego są tylko zamiast tego są tam teraz portale.
Tak.
Więc tak to jest. Następnie oceniamy.
E, następne.
Właśnie, skoro już jesteśmy w kategorii budowle, to tam jest taka jakby głowa. To mi przypomina pupeta z FNAFa. Właśnie z Freddy.
No.
Nie.
Ten pies mi przypomina Freddy'ego, tak jakby.
No, tylko że taki przy... Mamy też tutaj taką, nie wiem, czy dobrze to określę, jaszczurkę. Jakby jaszczurkę ogromną, mega, mega, mega dużą.
A to chyba Smoke?
Smok? Naprawdę?
Chyba.
Niektórzy mówili, że ten taki... Dobra, przejdę do czego innego.
Okej.
Że ten taki jakby wilk, co nie?
Mhm.
Co jest, że to jest smok chiński. Nie wiem, jak teraz na niego mówić. Będę mówiła smok chiński, tak. A właśnie ten, ten właśnie Ten właśnie, jeśli chodzi o ocenianie Nexusa, będzie na dwa odcinki, bo nie wiem, czy się zmieścimy w nagrywaniu w jednym odcinku.
Okej. No właśnie.
Więc dalej budowlę. W sensie dodali też taki podobny do Obcego, nie wiem, czy oglądaliście, horror oczywiście. Jakoś też postać z jakimś, za przeproszeniem, mordą. Przepraszam <laughs> YouTube za moje słownictwo. Z taką mordą otwartą.
Właśnie. A i jeszcze znowu pojawiło się T T N T.
Właśnie. Przejdźmy do tematu z T N T. Znowu się pojawiła T N T, tak jak w poprzednim sezonie też było. I to później niby wybuchło i tam była pisanka, a teraz nie wiadomo, co tam będzie.
Tak.
Nie wiadomo.
Mhm.
To chyba...
Niektórzy właśnie mi mu-, niektórzy właśnie mówią, że może być, że, że będzie wybuch sezonu dwunastego i będziemy musieli uciekać na trzynasty, ale nie wiadomo.
Serio?
Mhm.
Okej. Jeśli chodzi o budowlę, to co były wcześniej, to one tylko... Okej, <laughs> musieliśmy zrobić małe cięcie, bo sprawdziliśmy, ile już mamy nagrania i to już prawie się kończy limit.
Tak.
Więc ciąg dalszy...
Nastąpi jutro.
Tak, nastąpi... Może jeszcze dzisiaj go zdążymy nagrać, ale nie wiem.
Tak.
To tak jak mówiliśmy, zostawcie łapeczkę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa.